Kariera. Kiedy szef pośle cię po piwo, to pomyśl sobie, niech ja stracę i kopnij się do kiosku żywo, bo coraz trudniej dziś o pracę. Szef to tak prawie jak twój tato, raz skarci, raz z pieszczotą muśnie. Gdy szef oznajmi ci, żeś matą, przyozdób twarz w barani uśmiech i bądź matołem w danej chwili, choćbyś miał 4 fakultety, bo szef przenigdy się nie myli, dlatego on jest szefem, nie ty. Lecz i dla ciebie, choćżeś mały, jest także satysfakcji strefa. Otóż twój szef, choć tak wspaniały, nad sobą ma większego szefa. I też mu dusza idzie w pięty, kiedy szef spyta go jowialnie, czy pan jest niedorozwinięty? On wówczas bąka. Naturalnie. Pomnijcie, urzędnicy młodzi oraz wy starsi wyjadacze, należy się na wszystko godzić, albo na prawie wszystko raczej, bo gdy z ust szefa padnie zdanie rzucone w gniewie lub ferworze, a całujżeż mnie, drogi panie, to ty nie całuj go, broń Boże. Niech ci do głowy to nie strzeli, zrób krok, lecz cofnij się z powrotem i jęknij, gdzieżbym się ośmielił, chociaż po nocach marzę o tem. Taka pokora szefa wzrusza, lice rozchmurzy wnet ponure i mruknie. Dureń, ale dusza. Brawo, to znak, że pójdziesz w górę.